Jak wygląda praca policji konnej, jak przebiega szkolenie przygotowujące konia do służby i czy każdy policjant może zostać jeźdźcem? Po odpowiedzi na te pytania zaglądnęliśmy na posterunek konny policji w Chorzowie. Jedno z 7 takich miejsc w Polsce.
Tu w Chorzowie mamy obecnie 8 koni i 6 jeźdźców. Mamy młode konie. Jeden najmłodszy Gladius, który na razie przechodzi szkolenie. On praktycznie jest tylko tutaj na terenie stadniny. Dwa również młode konie niebawem będą przechodziły atestację pierwszego stopnia, która pozwoli im na służbę w parkach, w terenach leśnych, ale nie będą mogły jeszcze uczestniczyć w zabezpieczeniach imprez masowych.
Zakupywane są konie w wieku gdzieś w przedziale 3 do 6 lat, prawda? No i pierwsze pół roku to jest takie, nazwijmy to, zajeżdżanie konia, prawda? Czyli po prostu nauka na to, żeby ten koń, no, w ogóle odpowiadał na pomoce jeździeckie, tak? Był spokojny, nie bał się takich rzeczy dziwnych jak petardy, czy też jakichś rzeczy typu parasolki, no do wszelakich rzeczy, które możemy spotkać w parku, tak? Przygotowujemy konia, żeby on po prostu się z tym obswoił, przyzwyczaił. Wtedy koń dostaje atest pierwszego stopnia, on wtedy może patrolować tereny zielone, ale nie może zabezpieczać imprez masowych o podwyższonym stopniu ryzyka. Po roku czasu, gdzie kolejny rok, prawda, jest koń szkolony 2 dni w tygodniu, koń zdaje atest drugiego stopnia, prawda, i wtedy już może iść na zabezpieczenie imprez masowych o wysokim stopniu ryzyka.
Z młodym koniem no, trzeba się troszeczkę wysilić, no bo jednak zwierzę, które cały czas jest płochliwe, musimy odczulić, żeby się nie bał i wystrzałów, i tłumu na imprezach masowych. Najpierw wymuszamy ruch na takim koniu, żeby jak w każdej stajni popracować troszeczkę kondycyjnie przy nim, a później już taką część specjalistyczną, czy to rzucanie petard, czy pokazywanie jakichś różnych, tak powiem, dla konia dziwnych rzeczy, jak parasole czy coś. W parku ludzie chodzą z różnymi przedmiotami, koń nie może się tego bać. Zdarzają się ciężkie przypadki już przy zakupie. Jest komisja, która jedzie, wybiera konia, no i tam już jest koń sprawdzany, żeby specjalnie nie bał się, czy to jakichś właśnie wystrzałów, czy innych rzeczy. To już musi być też koń pod siodło, który no nie może ani zrzucać jeźdźca, nie może to być jakiś dziki koń.
Przyjechał do nas ostatnio właśnie koń Gladius, który został zakupiony we współpracy z Funduszem Ochrony Środowiska, prawda, i no jest na tym pierwszym etapie szkolenia teraz.
Służba w jednostce konnej jest bez wątpienia bardzo ciekawa, jednak nie dla każdego.
To nie jest tak, że przychodzi policjant do służby, idzie na rozmowę z komendantem i komendant mówi, no od jutra idziesz służyć do policji konnej, bo tu też trzeba mieć predyspozycje osobowe, tak? Indywidualne dla danej osoby. No, trzeba kochać zwierzęta, tak? To nie jest pod przymusem, nawet koń pod przymusem nie będzie służył. On musi, konia i jeźdźca musi łączyć pewna więź, którą oni od początku wypracowują razem, tak? Bo koń, który przychodzi do służby w policji, praktycznie od samego początku ma kontakt tylko z jednym jeźdźcem. Podobnie sytuacja jest z psami służbowymi, tak? Tu również jest jeden policjant, który od początku trenuje z psem od szczeniaka aż przez wszystkie etapy szkoleń i do końca jego służby w policji cały czas jest tylko i wyłącznie jeden treser.
Specyfika jest taka, że przychodzimy, prawda, i co, po odprawie, tak jak każdy policjant ma, musimy przygotować sobie zwierzę, tak, a no, taki normalny policjant, powiedzmy, idzie od razu prosto w patrol lub wsiada do radiowozu i wyjeżdża w rejon. No, my mamy jeszcze, że tak powiem, dodatkowe obowiązki, prawda, z przygotowaniem tych zwierząt.
Ludzie inaczej na nas patrzą. Przede wszystkim no, zawsze taki koń budzi zachwyt, no bo jednak jesteśmy w mieście, dużo ludzi już tak na co dzień nie widzi tych koni, więc jest to taka atrakcja, jak wyjeżdżamy gdzieś w teren.
Aktualnie w polskiej policji służą około 74 konie. Ich zadania nie polegają jednak wyłącznie na zabezpieczaniu imprez masowych bądź patrolowaniu terenów zielonych.
Konie to też funkcja reprezentacyjna, tak? Każdy ma świadomość, że jednak koń podwyższa rangę wielu, wielu imprez, czy też przemarsz koni w oficjalnych obchodach, oficjalnych uroczystości zawsze jest widowiskowy. I jak również konie policyjne też uczestniczą w zawodach, również międzynarodowych.
Chorzowski Posterunek Konny Policji podlega bezpośrednio pod Komendę Miejską Policji w Chorzowie, jednak obszar jego działania jest znacznie szerszy. Prócz pracy w całym województwie śląskim zdarzają się również dalsze wyjazdy. Chorzowska Policja Konna pomagała zabezpieczać m.in. mecze Euro 2012 we Wrocławiu.
Nic wam nie grozi. A więc jesteśmy na posterunku policji konnej. Nie wiem, czy wiecie, ale jest takich 7 oddziałów w Polsce.